Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Wspomaganie kierownicy służy do wygodnego sterowania pojazdem dzięki swobodnemu obrotowi kierownicy. Efekt ten jest zapewniany właśnie dzięki zastosowaniu płynu smarującego wewnątrz mechanizmu. Dlatego tak ważne jest stosowanie wysokiej jakości smaru, który będzie odpowiednio spełniał przypisane mu funkcje. Surowo zabrania się używania zwykłego oleju, który jest używany do silnika. System nie będzie działał prawidłowo i pojawią się problemy z mechanizmem. Można jednak stosować smar do skrzyni biegów. Ważne jest, aby każdy kierowca wiedział, jaki olej powinien być stosowany w układzie i jak należy go prawidłowo wlać do gór. Główne funkcje i charakterystyka olejów do układów wspomagania kierownicy. Płyn smarujący w układzie wspomagania kierownicy spełnia szereg ważnych funkcji. Przenoszenie energii cieplnej w celu chłodzenia urządzenia, ochrona przed korozją, smarowanie jednostek wewnętrznych i mechanizmów, dystrybucja ciśnienia i wzmocnienie pomiędzy elementami roboczymi układu. Klasyfikacja płynów hydraulicznych hydraulicznego układu kierowniczego. Olej stosowany w układzie wspomagania kierownicy stanowi jego korpus roboczy. Płyn ten dzieli się na dwie duże kategorie. Produkt na bazie mineralnej nie działa agresywnie na gumowe pierścienie, które pełnią funkcję uszczelniającą. Taki smar zapewnia dodatkową ochronę materiału, dzięki czemu nie pęka on pod wpływem niskich temperatur. Olej mineralny jest zbyt lepki, szczególnie zimą, ma krótką żywotność i pieni się. Syntetyczny smar negatywnie wpływa na stan części gumowych, tylko jeśli nie są one wykonane ze specjalnego materiału. Taki olej jest droższy, ale może też działać dłużej. Jego lepkość jest jednolita i wskaźnik ten nie zmienia się wraz z temperaturą otoczenia. Produkty półsyntetyczne charakteryzują się średnim kosztem i długą żywotnością, która jest o rząd wielkości wyższa w porównaniu z olejami mineralnymi. Takie smary wykazują wysoką odporność na korozję i mniejszą tendencję do tworzenia piany. Ze swoimi bezpośrednimi zadaniami półsyntetyki radzą sobie doskonale. Jedyną wadą takiego smaru jest jego agresywny wpływ na elementy gumowe. Na podstawie tych informacji można łatwo określić, jaki olej należy wlać do układu wspomagania kierownicy, aby jego praca była stabilna, a części nie doświadczały nadmiernych naprężeń. Skład płynu: uporządkowaliśmy podstawę, która jest używana do tworzenia płynu smarującego dla gór. Oleje mają jednak złożony, Wieloskładnikowy skład, w którym każdy komponent odgrywa swoją rolę. Oprócz podstawowej bazy w składzie środka smarnego znajdują się dodatki, które również określają niektóre właściwości materiału. I nie ma znaczenia, jaki rodzaj smaru zostanie wybrany, syntetyczny, półsyntetyczny czy mineralny. W każdym przypadku smar będzie zawierał dodatki, dzięki którym produkt może mieć następujące cechy: zmiany lepkości i tworzenie piany, średnik inhibitory procesów korozyjnych i utleniających, wzmocnienie właściwości przeciwciernych i przeciwzatarciowych, nadawanie koloru, ochrona części gumowych. Właściwości hydrauliczne smaru sprowadzają się do odporności na spienianie i ustalania maksymalnej temperatury pracy. Istota właściwości mechanicznych sprowadza się do wskaźnika ściśliwości. W systemie utrzymywane jest niskie ciśnienie, więc wskaźnik ten nie odgrywa kluczowej roli. Lepkość jest ważnym wskaźnikiem dla oleju wlewanego do gór. W niskich temperaturach smar staje się gęsty, a jego właściwości zmniejszają się, przez co części pracują na sucho. Gdy temperatura robocza wzrasta, smar upłynnia się. Kolor olejów do układów wspomagania kierownicy. Gradacja według koloru płynu smarującego, stosowana przez wielu producentów, jest bardzo popularna. Pierwsze środki smarne były produkowane wyłącznie w kolorze czerwonym. Stosowano oznaczenie PSF. Obecnie istnieje kilka wariantów kolorów, które są używane do oznaczania różnych rodzajów smarów. Czerwony płyn jest uznawany za najbardziej zaawansowany ze wszystkich istniejących wariantów. Jest to smar syntetyczny należący do klasy Dexron, ATF. Nie wszystkie samochody nadają się do tego wariantu, dlatego przy wyborze oleju do gór należy zwrócić na to uwagę. Żółty płyn nadaje się zarówno do automatycznej skrzyni biegów, jak i do układu hydraulicznego. Ten środek smarny jest produkowany przez firmę Daimler. Zielony płyn jest również uniwersalny, ale taki smar nadaje się tylko do mechaniki i wspomagania kierownicy. Jako podstawę można wybrać surowce mineralne lub syntetyczne. Zielony olej charakteryzuje się większą gęstością w porównaniu do innych odmian. Wśród producentów samochodów jest wielu, którzy używają jednego oleju do automatycznej skrzyni biegów i wspomagania kierownicy. Należą do nich firmy japońskie. Wśród europejskich producentów istnieje inna tendencja. Wymagają oni stosowania specjalnego smaru w hydraulicznej przekładni kierowniczej. W niektórych przypadkach istnieje potrzeba mieszania różnych płynów, na przykład, gdy konieczne jest uzupełnianie smaru, a nie jego całkowita wymiana. Ta opcja jest możliwa, ale z pewnymi modyfikacjami. Surowo zabrania się mieszania olejów o różnych bazach. Na przykład nie można mieszać oleju syntetycznego i mineralnego. Żółte płyny i czerwone płyny są uważane za kompatybilne, ponieważ ich składy są podobne i takie połączenie nie zaszkodzi mechanizmowi. Nie wolno jednak jeździć na takim oleju przez długi czas. Takie rozwiązanie jest tylko tymczasowe. Zielonego smaru nie można dodawać do czerwonego i żółtego płynu, ponieważ ich bazy są zupełnie inne. Ile litrów będzie potrzebnych? Hydrauliczne wzmocnienie mechanizmu kierowniczego mieści około litra smaru, jeśli mówimy o samochodach osobowych. W przypadku samochodów ciężarowych wymagane będzie do 5 litrów. Przy wyborze i zakupie oleju należy wziąć pod uwagę tę specyfikę. Do wymaganej ilości należy dodać niewielką rezerwę smaru. Może się on przydać przy kolejnym uzupełnianiu. Dowiedzieliśmy się, ile oleju potrzeba do wspomagania kierownicy. Teraz musimy zrozumieć technologię wymiany i uzupełniania. Jak wymienić olej w hydraulicznym układzie wspomagania kierownicy? Istnieją dwie techniki przeprowadzenia tej naprawy. Jedna z nich zakłada całkowitą wymianę środka smarnego, istotą drugiej jest częściowe dodanie oleju do istniejącego. Wymiana oleju w góry będzie wymagała użycia szeregu narzędzi i materiałów. Zaleca się przygotowanie tego wszystkiego z wyprzedzeniem, aby nic nie odwracało uwagi od głównego procesu. Zebraliśmy wszystko, co należy przygotować na liście. Nowy smar, którego rodzaj odpowiada instrukcji obsługi samochodu, 50 ml strzykawka, która będzie wygodna do usuwania starego płynu z mechanizmu, rurka, którą należy nałożyć na strzykawkę w celu jej przedłużenia, pojemnik do zbierania zużytego smaru, szmaty, płyn do płukania części, benzyna, środek do czyszczenia gaźników, lejek do demontażu zacisków. Wygodnie jest użyć śrubokręta lub szczypiec, które są specjalnie zaprojektowane do tej pracy, głowice w zestawie. Olej z układu hydraulicznego należy utylizować. Nie można go spuszczać do kanalizacji ani wylewać na ziemię. Jeśli wszystko, co niezbędne, jest przygotowane, można rozpocząć pracę. Będzie się ona składać z następujących etapów. Samochód jest instalowany na podnośniku w celu demontażu przednich kół. Zapewni to swobodny obrót kierownicy przy wyłączonym silniku. W przypadku braku podnośnika można użyć progów. Ten etap jest konieczny tylko w przypadku całkowitej wymiany smaru. Jeśli wymagana jest częściowa wymiana, można go pominąć. Usunąć brud i kurz z pokrywy i górnej części zbiornika oleju. Przeprowadzić wizualną ocenę stanu zewnętrznego zbiornika. Szczególną uwagę należy zwrócić na pęknięcia i miejsca wycieków. W niektórych modelach samochodów konieczny jest demontaż filtra powietrza lub obudowy kanału powietrza, aby dostać się do potrzebnego nam elementu. Pokrywę od zbiornika obracamy w kierunku wskazanym przez strzałki. Wyjmujemy filtr z szyjki zbiornika oleju. Jest on włożony w otwór, Aby go wyjąć, należy obrócić go wokół osi. Tylko w niektórych pojazdach filtr jest zamocowany na sztywno. Przepłukać zespół za pomocą płynów, takich jak benzyna lub środek do czyszczenia gaźników. Rozpuszczalniki i aceton nie mogą być używane, ponieważ agresywnie wpływają na materiał, z którego wykonany jest zbiornik. Możliwe jest umycie wewnętrznej powierzchni. W tym celu należy spuścić cały płyn, odłączyć przewody i zdemontować zbiornik, który może być mocowany na różne sposoby: zaciski, nity, zatrzaski. Jeśli konieczna jest częściowa wymiana smaru, należy postępować w następujący sposób: przymocować rurkę do strzykawki i umieścić ją w pojemniku, usuwając w ten sposób stary smar. Dolać oleju do wymaganego poziomu, uruchomić samochód i kilkakrotnie obrócić kierownicę do poziomu granicznego. Powtórzyć czynności z punktu pierwszego kilka razy, aby odnowić jak najwięcej smaru. Wystarczy 3 razy. Całkowita wymiana smaru wymaga więcej czasu i jest bardziej pracochłonnym zadaniem. Jednak prawie cały płyn zostanie wymieniony na świeży. Pracę tę wykonuje się według następującego schematu. Wypompować jak najwięcej oleju za pomocą strzykawki. Jeśli filtr ma stałą konstrukcję, usunięta zostanie tylko połowa płynu. Należy poluzować zaciski mocujące przewody. W tym celu można użyć różnych narzędzi, w zależności od rodzaju konstrukcji, śruby lub sprężyny. Przewód wychodzący z szyny może mieć chłodnicę służącą do obniżenia temperatury płynu. Przewód ten umieszcza się w pojemniku, który pomieści wymaganą objętość oleju. Wsiądź do samochodu, nie uruchamiaj silnika i zacznij obracać kierownicą. Przy każdym obrocie smar będzie wypływał z układu. Gdy poziom płynu spadnie do rurki wlotowej, należy się zatrzymać. W przeciwnym razie do przewodów dostanie się powietrze i trzeba będzie usuwać pęcherzyki gazu, co zajmie dużo czasu. Wyjmij zbiornik i przepłucz go. Lejek jest zainstalowany w wężu prowadzącym do pompy. Na tym etapie konieczne będzie zaproszenie asystenta, ponieważ samodzielne poradzenie sobie będzie niemożliwe. Asystent siada za kierownicą i obraca ją. W tym czasie do lejka wlewany jest świeży olej. Czynności te są powtarzane, aż z węża zacznie wypływać czysty płyn. Gdy system jest pełny, pojemnik można umieścić z powrotem na miejscu i podłączyć węże. Węże należy zabezpieczyć zaciskami. Zaleca się stosowanie nowych materiałów eksploatacyjnych, ponieważ stare części tracą swoją funkcjonalność i nie mogą zapewnić niezbędnej szczelności. Dolej oleju do zbiornika do wymaganego poziomu. W niektórych przypadkach, po wszystkich pracach, płyn może zostać wyciśnięty. Taka sytuacja wskazuje, że filtr nie nadaje się do użytku i należy go wymienić. Nie radzimy kupować używanej części. Kup nowy filtr, a nie pożałujesz tej decyzji. Podczas wymiany smarowania do układu może dostać się powietrze, które należy usunąć. Pracę tę wykonuje się według następującego schematu. Przy wyłączonym silniku kierownica jest kilkakrotnie obracana w różnych kierunkach. Kluczyk zapłonu jest przekręcany do momentu odblokowania wału. Obracaj kierownicą, aż z układu wydostaną się pęcherzyki powietrza. Sprawdź poziom smaru i w razie potrzeby ustaw go w normalnej pozycji. Uruchomić silnik i kilkakrotnie obrócić kierownicę do oporu. Wyłącz silnik i zdejmij pojazd z podnośnika /ślizgu. Ponownie sprawdź smarowanie. Uruchom silnik, obróć kierownicę i sprawdź, czy nie ma pęcherzyków powietrza. Obróć kierownicę do oporu i sprawdź, czy nie ma wycieków na głównych przegubach. Jeśli wszystko jest w normie, pracę można uznać za zakończone. Należy zawsze sprawdzać stan i poziom oleju w układzie hydraulicznym. Zabrania się jazdy bez tego środka smarnego, ponieważ pojazd ulegnie uszkodzeniu, a jego obsługa stanie się niebezpieczna. Należy starannie dobrać olej do napełnienia układu. Najlepiej wybrać środek smarny zalecany przez producenta w instrukcji obsługi. Wybierając inny olej, należy pamiętać o płynach mieszalnych i niekompatybilnych.